Witajcie kochani, z tej strony Tata Arczi, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam huśtawkę ogrodową 2 w 1, którą zakupiliśmy z żoną w internecie za około 1100 zł. Huśtawka jest firmy Ramis, jest tutaj ulotka, opisane wymiary oraz co to jest, jak przechowywać i główne dane firmy na jednym z kartonów. Kartony są dwa duże kartony. Jeden jest cięższy, bo jest tam dużo właśnie elementów do składania metalowych, a w drugim znajduje się całe złożone siedzisko. Tak jak tutaj na załączonym obrazku widzimy, ten pierwszy karton, tak jak mówiłem, to same metale, rurki do składania, w drugim jest siedzisko rozkładane oraz materace i stelaż do złożenia tego oto siedziska. No i sprawdźmy sobie, co tutaj się znajduje w tym kartonie pierwszym, bo od niego właśnie zaczniemy. Są tutaj, jak już mówiłem, elementy do złożenia konstrukcji huśtawki. Są wszystkie śruby, nie ma żadnych tutaj dodatkowych śrub, są wszystkie wyliczone. Są sprężyny do huśtawki, podstawki na napoje oraz najważniejsze, co nas interesuje, to instrukcja obsługi. Jest to wszystko fajnie opisane, ile czego powinno się znajdować, więc warto sobie to policzyć przed montażem, żeby w razie jakiegoś braku nie było potem zdziwienia. Tak można odesłać, póki nie mamy tego całego rozpakowanego. Wszystko jest fajnie pokazane, literkami są zaznaczone śruby i jakie musimy użyć do danego elementu, aby go przykręcić. Są też do tego klucze, więc jest to bardzo ułatwienie, gdyż nie trzeba szukać danego klucza u siebie w domu. Tutaj mamy wszystko w komplecie, nawet kluczyki malutkie są, więc możemy przystąpić do montażu tej oto huśtawki. Tak więc zaczynamy. Zaczynamy od górnej rurki, czyli stelażu i ruły mocującej huśtawkę. Wszystkie ruły są bardzo fajnie zabezpieczone pianką oraz folią, tak żeby w razie podczas transportu nie uszkodziła się żadna z rurek. U mnie sprawdzałem, wszystkie rurki były dobrze zabezpieczone, żadna nie miała rys ani odrapań, wgnieceń, więc wszystko było ok. Także wyciągamy pierwszą górną rurkę oraz boki huśtawki.
Do tych boków są jeszcze takie małe rurki, które potem właśnie połączą nam te boki w całość. Zaraz je tutaj wyciągnę. To są właśnie te rurki, które teraz trzymam w ręce. Wszystkie inne rurki dłuższe, niezbędne, których teraz nie potrzebuję, daję na bok i przystępujemy do montażu, a więc małą rurkę łączymy z tymi dwoma wygiętymi i tutaj na początku nie wkładamy żadnych śrub, to zostaje wszystko luźne, bo dopiero potem przy montażu dolnych rurek będziemy skręcać to śrubami. Ja na początku zrobiłem błąd i przykręciłem złymi śrubami, musiałem to odkręcać na nowo i po prostu nie patrzyłem na instrukcję, tylko jechałem z pamięci, ale poprawiłem swój błąd i tutaj na filmiku już jest poprawnie, tak jak to powinno być. Montujemy z górą i jedna z drugą rurką i teraz będziemy przykręcać pierwszy bok danymi śrubkami, tak jak na instrukcji piszę. Tutaj jest Q i szukamy Q. To akurat nie były te śrubki, właśnie tutaj był ten błąd, ale później już wszystko naprawiłem i skręciłem tymi śrubkami, które powinny być. Za chwilę zobaczycie w zbliżeniu, jak to wygląda, jak to jest skręcone. Druga strona to samo, przykładamy jedną i drugą rurkę i skręcamy tymi samymi śrubami. Śrub jest akurat tych 4, tak jak mówiłem, nie ma żadnych dodatkowych, więc wszystko musimy sobie wcześniej zobaczyć, czy wszystko się zgadza. No i mamy tutaj już skręcone dwa boki z sobą, więc możemy przystąpić do kolejnego montażu. Kolejnym montażem będą oto te dwie podstawki na napoje. Tutaj jest po jednej śrubce. Wszystko fajnie, dobrze zrobione, fajnie się to trzyma i zgrywa z tą krzywą rurką, więc nie ma problemu. Troszkę ciężko tam dojść od spodu, żeby to przykręcić, ale powoli, bez nerwów do przodu i wszystko się da zrobić. Przykręcamy jedną stronę, po drugiej stronie jest taka sama podstawka na napój, więc jeżeli siedzimy w dwójkę albo nawet więcej osób, zawsze sobie można coś tam na tej podstawce położyć. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Teraz skręcamy trzy proste rurki, dwie dolne i jedna z tyłu huśtawki, która będzie też potem wspornikiem do rozłożenia huśtawki, która się właśnie oprze o tą tylną rurkę, żeby w trakcie leżenia czy spania po prostu huśtawka była nieruchoma.
Tu już skręcamy właśnie te dolne rurki z bocznymi oraz przez te wszystkie długie rurki idą śruby długie. Także całość huśtawki skręcamy czterema śrubami, aby była ona stabilna. No i ostatnia rurka, czyli ta boczna, też ją skręcamy śrubami i będziemy mieli stelaż gotowy. Idzie to zrobić wszystko samemu, tak jak tutaj widzicie, ja byłem sam i sam montowałem huśtawkę. Kolejny etap to już jest montaż siedziska, czyli to jest ten drugi karton i w tym drugim kartonie, tak jak już mówiłem, jest siedzisko, materace oraz stelaż do przykręcenia siedziska, żeby był sztywny i żeby do niego można było przykręcić właśnie sprężyny, żeby się huśtawka huśtała. Dodatkowo do tego jeszcze jest pokrowiec na daszek, który jest przeciwsłoneczny, żeby słońce nas nie raziło. Niestety daszek nie jest wodoodporny, więc jeżeli jest deszcz, to nie ma co siedzieć na huśtawce i czekać, aż deszcz przestanie lać, bo niestety przez ten daszek deszcz przechodzi. Ale jeżeli chodzi o słońce, to bardzo dobrze osłania nas przed żarem lejącym się z nieba. Tutaj, jak widzicie, już wkręcam sobie dolną część huśtawki śrubami na stałe. Tu będą właśnie na dole śruby na stałe, a po bokach są śruby kręcone na motylek, gdyż w każdej chwili można sobie ją odkręcić i rozłożyć sobie huśtawkę na pozycję łóżka, dzięki czemu możemy się w każdej chwili położyć i relaksować się na działce. Teraz dodajmy te oto sprężyny. Zawiesimy sobie tą huśtawkę. Samemu jest niestety ciężko zawiesić tą huśtawkę, ale po kilku próbach w końcu mi się to udało i huśtawka została zawieszona. No i jak widzicie, wisi. Kolejnym etapem jest montaż daszku. I tutaj jest pierwsze co, to montujemy sobie boczne elementy. Dokręcamy do takich plastików, które już były gotowe wcześniej na tym stelażu i do środka tej płachty dajemy rurki, potem te rurki połączymy z jednym i drugim bokiem To samo robimy z drugiej strony. Obniżamy sobie płachtę i daszek mamy już gotowy. Na sam koniec dajemy pokrowce z miękką gąbką, więc siedziska są bardzo wygodne. Z tyłu na tych siedziskach są zaczepy, więc nie uciekną nam z huśtawki, więc jest to dobrze zrobione. No i tak jak widzicie, huśtawka jest gotowa. Huśtać się huśta, nie ma żadnych tam przechyleń, że gdzieś się huśta, jest bardzo stabilnie to skonstruowane. Nawet maluszkowi się, jak widać na załączonym filmie, spodobało. A tutaj właśnie rozkręciłem te śrubki boczne motylkowe i rozłożyłem łóżko, które później, jak się je połączy, ten boczny stelaż z tylną rurką, to łóżko jest w stabilnym miejscu, nie huśta się, tylko można sobie spokojnie, wygodnie leżeć. To jak widzicie, jest huśtawka już w pełnej okazałości. Tutaj mamy te śruby motylkowe, które w każdej chwili możemy wykręcić, a te haczyki właśnie montuje się do tej tylnej rurki, dzięki czemu łóżko jest stabilne i można się wygodnie położyć. Tu są zaczepy przylepce do tych gąbczastych materacyków z huśtawki. Misiu zadowolony, tata też, że udało mu się to zrobić. Czasu około, myślę, chyba 30.